Wydaje się, że ten ciekawe wnętrze, ciekawe miejsce bardzo mocno symbolizuje coś nam. Mianowicie kiedyś Kościół, czyli nawiązanie do chrześcijańskich źródeł naszej cywilizacji europejskiej. Później biblioteka, tak jak wyglądały kiedyś biblioteki, ale w toku przemiany w bibliotekę elektroniczną. No i teraz jeszcze Centrum Europejskiej Dokumentacji.
No i to centrum właśnie będzie z jednej strony e, taką skarbnicą wiedzy, e, gromadziło te wszystkie publikacje, które będzie udostępniało e, wszystkim osobom interesującym się Unią Europejską, ale po drugie to będzie też centrum debaty europejskiej. No i liczę na owocną współpracę z biblioteką i witam Was jako dziewiętnasty punkt w naszej sieci.
Dziękuję Państwu bardzo. Bez pana Rafała Kuligowskiego i pana Rafała Szydlauera nie byłoby tak łatwo. Dziękuję panom serdecznie.